Bosman tylko zapiął płaszcz i zaklął.
Ech, do czorta!
Nie daje łajbie żadnych szans. Dziesięć w skali Beauforta, dziesięć w skali Beauforta. Ołowiany chmur, lewa spada nagle, rzucało nami w górę, w dół i fala zmyła żagle.
I?
Bosman tylko zapiął płaszcz i zaklął.
Ech, do czorta!
Nie daje łajbie żadnych szans. Dziesięć w skali Beauforta, dziesięć w skali Beauforta. Po prostu uderzył deszcz, padał już do rana. Piekielnie ciężki to był rejs, szczególnie dla Bosmana. A Bosman tylko zapiął płaszcz, zaklął.
Ech, do czorta!
Przeciwne czasy sny się ma. Dziesięć w skali Beauforta, dziesięć w skali Beauforta, dziesięć w skali Beauforta.